Siemanko, siemanko, z tej strony Kapturnik i witam w kolejnym odcinku z Reaction Dubbing 2. Tym razem jestem na kanale Visiona, gdyż mam u niego dwa filmy zaległe. Po pierwsze, collab, Skutek rewolucji, a po drugie, amerykański problem. Odcinek czwarty. Niestety, jak nagrywam odcinek drugi, trzeci, nie spostrzegłem, że nie nagrywa mi się dźwięk z mikrofonu. Przez co niestety nagrania poszły do kosza. A szkoda. Więc przepraszam, Vision, że nie mam tych dwóch filmów, ale nie spojrzałem. Mi się zdawało po prostu, że OBS miał odpalone normalnie nagrywanie. W sensie, że miał normalnie wszystkie ustawienia. A się okazało, że mikrofonu nie ma. Nie wychwytuje. I po prostu poszło w pioruny nagranie, więc niestety. No ale cóż, przejdźmy chociaż amerykański problem. Mniej więcej chociaż wiem też, o co tu chodzi w skandynawskiej rewolucji Burzy Północnej. To amerykański problem raczej nie powinien być problemem. Tak, masło maślane, wiem. No dobra, nie będę certoli, nie będę pierniczyć bez przerwy. Idziemy po prostu do odcinka. A, dobra. Super reklama. Jeszcze bez tego. Bo zapomniałem, że nasz wspaniały Vision ma reklamy. W sensie nie, że mam coś przeciwko, ale po prostu zdenerwowało mnie to troszeczkę, bo musiałem czekać dodatkowo. Whatever. Idźmy. Próba numer 15. Meksyku. Słyszysz mnie? Prowincja Kanada, okej. Chyba te próby już są na nic. Halo, halo? Słyszycie mnie? Kto mówi? Meksyku, ty żyjesz. Kto mówi? Ten zgubiony w ogóle w czasoprzestrzeni. Reprezentacja prowincji kanadyjskiej. O mój Boże. Żyjecie tam? Jakoś sobie radzimy. Martwiliśmy się o was tam na południu. Jak na razie ostatnio się tylko poprawia. Ameryka dała nam większe prawa, także nie jest źle. To dobrze. Meksyku. A tak naprawdę mi powiedz. Wszystko gra tam u was? Nie. Chcemy już zaznać chociaż odrobinę wolności. Wiele osób pochodzenia meksykańskiego, którzy pamiętają federację, chcą powrotu tego państwa. Ale ja już nic nie mogę z tym zrobić. Wiesz, może jednak nie jest wszystko stracone. O czym ty mówisz? Wiesz, ostatnio rozmawiałem z Brytanią i razem wpadliśmy na pewien pomysł. Pomysł? Na jaki?
Aby wykorzystać w danej sytuacji możliwość buntu. Ty wierzysz, że Unia nie roześle wojsk w takiej ewentualności, aby nas pilnować? Nie wiemy tego, ale jednak można by było spróbować. No dobra, ale co w związku z tym? Czy przyłączyłbyś się do nas, do takiej akcji? Głupie pytanie. Oczywiście, że tak. W takim razie witamy w Wszystko ładnie będzie udowodnione. Co? Aha. Okej. Problemy na Bałkanach ciągle rosną. Kurde, już nie mam pomysłu, co można by było z nimi zrobić. Turcjo, mówisz Bałkany, tak? Ja mam chyba pewien pomysł. No to gadaj. Posłucham. Cóż, widzę, że najbardziej niepodległość chce zyskać Bośnia z Serbią. To może pójść na układ. Na jaki układ, co? No, gadaj jaki układ. Może dasz im niepodległość pod warunkiem, że pomogą czasem w wojnie z Hellenią. A co ty, już planujesz z nią wojnę? Nie, ale skąd mam wiedzieć za rok czy dwa? No racja. Nigdy nic nie wiadomo, droga Turcjo. Propozycja jednak wydaje się ciekawa. Myślę, że to zrealizuję w rzeczywistości. Okej. To się odezwij, najwyżej jak już będziesz po rozmowie z nimi. I taka niepewność było widać. Bośnio i Serbio, czego ode mnie żądacie? Jeszcze głupio się pytasz. Przed drugą wielką wojną napoleońską nasze kraje zostały zabrane przez twój terror. Chcemy odzyskać niepodległość. Ruch wolnej Serbii. W ogóle jak śmiesznie flaga wygląda. Spokojnie, Serbio, uspokój się. Może nam się udać coś ugrać. No dobrze, niepodległość. Ale chcecie jako osobne państwa? Mam lepszą propozycję. Jak lepszą propozycję? Ja chcę odzyskać niepodległość w stanie Serbii. Słuchaj, ja bym zrealizował pomysł naszych przodków o stworzeniu państwa południowych Słowian. To byłby lepszy pomysł, bo byśmy mogli się nawzajem wspierać. No dobra, ciekawe. Tak, Turcjo, zgodziłbyś się na takie coś? Ale ja też mam swój warunek do tego. Okej. Co takiego od nas chcesz? To, co mówię Włochy, czyli chcę, abyście mi pomogli z Hellenią.
Z Hellenią? A to nie tak, że macie pakt o nieagresji? Teraz tak, ale potem chcę od razu ich zaatakować, aby zniszczyć ich państwo. No dobra, możemy się na to zgodzić. Hellenia faktycznie może nam też przeszkadzać. A od południa macie jeszcze Włochy. Austrię. Spoko, masz nasze wsparcie. W takim razie doszliśmy do porozumienia. Okej, czyli doszło do porozumienia. O, <laughs> fajna flaga. <laughs> Dobra. Ameryka Południowa. Unia Ameryki. Mam ważne informacje do przekazania tobie. <clears throat> Co się dzieje, co? Kim ty jesteś? Jestem pozostałością po starym cesarstwie. A no tak, zapomniałbym. Co chcesz ode mnie? <laughs> To jest po prostu coś w stylu, kiedy miałeś tak słabego przeciwnika i chcesz o nim po prostu zapomnieć. <laughs> To po prostu jest teraz właśnie ta krótka konwersacja. Mam pewną propozycję do ciebie. Propozycję mówisz. No, sam widzisz. Przekażę ci pewną ważną informację, jeśli pomożesz mi odzyskać przynajmniej tereny Peru. <laughs> Nie, nie. Co? Co ty, gościu, planujesz? Ty nie możesz zacząć najpierw od mniejszego terenu. Nie, od razu z buta Peru musi oberwać na łeb. Ja nie mogę, co za geniusz. Ważna informacja? Na jaki temat mógłbyś chociaż mi to zdradzić? Nad mniejszości narodowych w twoim państwie i ich sprytnych planach. Malik, super. Kurczę, ale mogą mieć przegwizdane te państwa, skoro teraz Cesarstwo Ameryki Łacińskiej wie. Chcesz odzyskać tereny Peru za przekazanie mi tej informacji, mam rozumieć? <laughs> Dokładnie tak. Nie. <laughs> Ale przyjacielu. Nie nazywaj mnie przyjacielem, bo nim nie jestem. Co się z tobą stało, co? Jak widzisz, coś się stało. Co miało się stać? Jestem normalny. Nie poznaję ciebie kompletnie. Kilka lat temu straciłem najlepszego przyjaciela. Który pomógł mi odzyskać chwałę Unii Ameryki. Kretynie, to jestem ja. Ja jestem pozostałością jego pięknego raju. Czemu kłamiesz? Jesteś tylko zniszczonymi wioskami. Nieprawda. To nie jest prawda.
Zejdź mi z oczu, nie chcę cię już widzieć. Poczekaj! No i zerwało się. Co się z nim do cholery stało? Nie poznaję go kompletnie. I taki plot twist, że teraz Cesarstwo Ameryki Łacińskiej postanowi się dogadać z tamtym, z Meksykiem i z Kanadą i żeby razem go pokonać. Za to, że go zlał. Kogo nie poznajesz? Peru. Czego ty tu szukasz? Przyszedłem porozmawiać z tobą. Na jaki temat, co? Na temat twoich problemów. No to ciekawie. Przecież sorry, że tak mało reaguję. Ja nie mam żadnych problemów, zostaw mnie samego. Czemu kłamiesz? Słyszałem dokładnie to samo kilka godzin temu, jak rozmawiałem z Unią. Widzisz, zgadłem. Ty, czekaj, cofnij. Cofnij to cofnij. Wait. 1 do 1 skopiowany bal praktycznie. <laughs> No to jest 1 do 1 skopiowane. Te same oczy, ta sama flaga, wszystko to samo, po prostu. Mistrz. Dobra, ale co to ode mnie chcesz? Słyszałem, że chciałeś mnie podbić. Oj, nieładnie, nieładnie. Co to się odwala? To teraz zagram tak, jak ty chciałeś. To Cesarstwo Ameryki Łacińskiej może się liczyć z przegraną. Sachalin to jedyna wyspa w Azji, która nie została jeszcze skolonizowana. Czas, aby tam zawisła w końcu flaga. Flaga Wielkiej Rosji. Do boju, żołnierze. Pokażmy światu, że potrafimy wiele. Chcą podbić wysepkę, która nawet nie jest przez nikogo podbita. Czy ta? Ta tutaj, ta szarawa. Tak. Rosjo, dobrze się bawisz? Wyśmienicie. A co? Nie, nic. Tak tylko pytam. Z czystej ciekawości. Aha. Takie podejrzane to było. Ale no nic. Czas dalej kolonizować. Kolonizuj, kolonizuj. Do usranej śmierci. Okej. No i przejęte. <laughs> Łatwo. Doskonale. Sachalin jest już rosyjski. I tak zostanie już na wieki. Dopóki cię nie zatłuką. No to te twoje wielki z chwałą obecnie się kończą. Oho. Ty idioto. Dlaczego to robisz, co? Wiadomo, władza. Tak przy okazji chcę zdobyć twoją wyspę. A co? Nie wkurzaj mnie już.
<laughs> Ja dopiero zacznę się cię wkurzać. A ten uśmiechnięty w ogóle. Coś się... O, w końcu ruszyło. <laughs> Nie, taką silną armię posiadasz? Dlaczego? Mojego wojska się nie znieważa. Co? Jak ja nic nie miałem do twojego wojska, to ty wypowiedziałeś mi wojnę. Cóż, może i tak, ale tym razem ja wygram. Aha, okej. I sobie odbierze wyspę i stwierdzi, dobra, kapitulacja. Że nie no, żart. O, no i odebrał sobie Sachalin. Co ty powiesz na podpisanie pokoju? Podzielimy Sachalin między siebie wtedy. Chyba kompletnie ci odbiło. Chcesz całe zaanektować, mam rację? Dokładnie tak jak mówisz. Wtedy on z dwóch stron może w sumie atakować. No dobra, ale zapłacisz mi reparacje wojenne, jasne? Chyba nie widzę problemu w tym. Zapłaci mu praktycznie za to, że odebrał mu wyspę. A, jeszcze jedną Japonią. Okej. Co ty jeszcze chcesz? Skoro tak ważny był dla ciebie Sachalin, czemu wcześniej go do siebie nie zdobyłeś? Widzisz, tak jakoś wyszło. Nie miałem zawsze okazji jakoś do tego. Aż do teraz. No dobra, rozumiem. W takim razie podpiszmy pokój. I tu się kończy? Nie. Czekaj. A, to była pokazanie mapy? A, jednak koniec. To mi się zdawało, że jeszcze coś było. <laughs> Whatever. Zdawało mi się, że jest tego więcej, aczkolwiek dobra, mój błąd. <clears throat> Także no. To był film z odcinka czwartego. Ciekawe, co będzie w odcinku piątym. Się pewnie będzie Peru, które dokańcza pipidówek po Cesarstwie Ameryki Łacińskiej. Pewnie będzie coś w Europie. A tak to nie mam pojęcia, co by jeszcze mogło być. <laughs> Takie moje przypuszczenia. No to co? Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się, like, sub, dzwonek i tak dalej. Trzymajcie się i cześć!